Cześć, witajcie w naszym vlogu. Dzisiaj oprowadzimy Was po Tychach.
Siema klasa. Zobaczymy, czy zlecisz tych schodów.
Nie rób tego, na pewno ci się nie uda.
Ja jestem pewien, że mi się to uda.
No to powodzenia.
Lecimy.
Czekamy na dole.
Dobra.
Trzymam kciuki.
Dzięki. No to lecę.
Nie wierzyłam, że ci się to uda.
Ja też nie wierzyłem. Pierwszy raz w życiu tutaj jechałem.
No spróbuj jeszcze raz.
Okej. Może wyjdzie mi lepiej. Idę. Zobaczyć, czy mi się uda.
Na pewno.
Wrócę. I lecę. O! O!
Marcel, co ci się stało?
O, boli mnie strasznie ręka.
Pokaż.
O! O! Ale boli.
Trzeba ci unieruchomić rękę.
O! A, nie mogę patrzeć na krew. O! Ała. O! Ale ból.
Wytrzymasz, za chwilę zadzwonimy po 112.
Pomocy. A. A. O. O. Ale boli. Dobra, tyle już chyba starczy, co?
Jeszcze nie, musi być bardzo dobrze usztywniona. Dobrze, tyle starczy, trzeba zawiązać. Gotowe. Zaczekaj, już dzwonię po pogotowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, Centrum Powiadamiania Ratunkowego 112, operator numer 12. W czym mogę pomóc?
Jesteśmy w sytuacji takiej, że mój kolega Marcel zjechał ze schodów na rowerze, wywrócił się i wbiła mu się śruba w rękę. Co możemy teraz robić?
Czy śruba przebiła rękę?
Tak.
Czy krew sączy się, czy wypływa?
Wypływa.
Jaki odcień ma krew?
Ciemnej czerwieni.
Dobrze, czy Marcel jest przytomny i oddycha?
Tak.
Dobrze, wysyłam karetkę, proszę o twoje dane.
Agnieszka Osetek, lat 14.
Gdzie wydarzył się wypadek?
Wypadek wydarzył się na moście prowadzącym do hotelu Tychy.
Dobrze, wysyłam karetkę. Proszę pozostać ze mną na linii do końca.
Dobrze.
Już słychać karetka.
Z moich ustaleń karetka powinna być lada moment na miejscu. Ratownicy zajmą się już stanem Marcela. Dziękuję.
Dziękuję za informację. Do widzenia. Widzieliście, mieliśmy pełno planów na dzisiejszy dzień, lecz mimo jednego głupiego wybryku wszystko się pokomplikowało. Mamy nadzieję, że coś zrozumieliście. Marcel trafił do szpitala. Dziękujemy za obejrzenie filmiku.